Witam serdecznie. Dzisiaj bez żadnych większych opowieści chciałam podzielić się z Wami moimi wglądami z tu i teraz i na świeżo. Um, powracając właśnie z, z dwudniowego kursu, spotkania. Um, I dzisiaj i podczas wczorajszej sesji, um, dzieląc się i wymieniając się własnymi doświadczeniami, uczuciami, um, spostrzeżeniami. I teraz dogłębnie czując to i te słowa, które wypowiedziałam, iż mój bliźniaczy płomień nie sprawił nowych ran, tylko po prostu otworzył rany, które już dawno w sobie miałam, które dawno w sobie nosiłam. Tym samym jednocześnie, ponieważ trzymając się często tych naszych opowieści, iż ktoś nam coś zrobił, ktoś nam lub z powodu jakiegoś wydarzenia, doświadczenia, to czy tamto um, nas spotkało, oddajemy jednocześnie również w ten sposób swoją moc. I te rany, tak, ta iluzja, którą mój bliźniaczy płomień po prostu, jakby nie było, rozbił, tym samym dał mi jednocześnie możliwość i wybór, tak, uzdrowienia wszelkich tych ran. I te rany zazwyczaj, i te głębokie rany, tak, oczywiście to rana odrzucenia, to rana porzucenia, to rana zdrady. Te wszelkie rany każdy z nas w sobie ma. Jeden ma je głębsze, drugi ma może, może po części już uzdrowione, lecz każdy te rany z nas ma.
I tak szczerze, już wczoraj nawet myśląc o tym, czy po prostu opowiadając o tym, co mnie spotkało, czego doświadczyłam, doszłam do punktu i doznań, gdzie już, już te opowieści, tak, iż mój bliźniaczy płomień te moje rany mi otworzył, już praktycznie się znudziły. Już, już nie ta osoba jest odpowiedzialna za to, co się ze mną dzieje. Tylko i wyłącznie ja. Ta odpowiedzialność i tą odpowiedzialność przyjmuję w pełni, z wdzięcznością, z wdzięcznością do siebie, tak? Iż miałam taką odwagę, iż mam taką odwagę, aby stanąć do tych cząstek, które, które nie zawsze chcę widzieć, dostrzegać, gdyż, gdyż oczywiście mnie boli, oczywiście cierpię, oczywiście dotykam swojego bólu, swojej tęsknoty, swojego cierpienia, uczuć, które nie zawsze chcę odczuwać, tak? A przede wszystkim tak często próbujemy na zewnątrz dawać siebie obraz, w którym w rzeczywistości nie jesteśmy. Czyli ten obraz, jaki z siebie dajemy, nie zawsze zgadza się z naszą głębią. I tym samym spotykając istotę, osobę, która odzwierciedla i mówi ci, okej, jednak to, co mi pokazujesz, nie jest prawdziwe. To, co mi próbujesz przekazać, jest tylko i wyłącznie powierzchnią, a nie głębią ciebie. Tak często uciekamy sami od siebie, uciekamy sami od ludzi, którzy są w stanie i mają możliwość zerknąć na te cząstki i pokazać nam te cząstki, na które my sami nie chcemy spoglądać. Dlatego jeszcze raz, spójrzcie na swoje opowieści, na swoje przekonania, jakie, co, czym jest. I czy te przekonania tak naprawdę dogłębnie są tym, co czujesz. Gdyż wystarczy tylko zmienić opowieść, wystarczy tylko zmienić pogląd, wgląd, aby odczuwać inaczej, aby przywołać swoją energię tym samym, aby po prostu pozwolić sobie i przyzwolić sobie być tym, kim się jest, odczuwać to, co się odczuwa i czuć, dawać i brać jednocześnie to, czym się jest. Gdyż tak szczerze rezonujesz, gdyż tak szczerze przyciągasz automatycznie materię za pomocą swojej energii, za pomocą tego, czym wibrujesz, czym jesteś. Im bardziej oceniasz, tym bardziej przyciągasz ocenę. Im bardziej jesteś w przestrzeni serca, otwartości, tym bardziej przyciągasz otwartość, gdyż nią promieniujesz, świadomie lub nie, nie ma znaczenia, gdyż energią jesteśmy w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć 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 procent, a ona nie odróżnia i nie ocenia, co jest dobre, a co złe, co ci służy, a co nie. Więc z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia i z punktu tu i teraz dziękuję z głębi serca. Dziękuję moją istotą za to, kim jestem, za to, czym jestem i za to, iż mam możliwość dzielić się również z wami tu i teraz moją energią, moim światłem i moimi wglądami, uczuciami. Dziękuję, że jesteś i do usłyszenia. Reine Seele, ciao. I dziękuję mojemu bliźniaczemu płomieniu za możliwość, za dar, jaki dostałam. A tutaj teraz dobija się do mnie nowa energia, więc dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia, do zobaczenia. Ciao.